Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich z podznaku Koziorożca, bo to jest dla Was horoskop na październik. Horoskop oczywiście wróżba, bo karty Tarota, do tego karta wizji Ciro Marchettiego oraz karty ze znakami zodiaków. Zobaczymy, jaki znak będzie dla Was najbardziej korzystny, e, przyjacielski, a jaki mm, zły i niebezpieczny właśnie w październiku. E, no dobrze, kochane koziorożce, no co tam u Was słychać? <laughs> E, u mnie już się wieczór robi, ale ja nagrywam oczywiście. Jest niedzielka i coś Wam chciałam powiedzieć. O właśnie. Pamiętajcie, że możecie zadawać pytania po dziesięć złotych na filmik publiczny. Piszcie na mojego maila i ja Wam tam wyślę numer konta, Wy imię, datę urodzenia i pytanie i potwierdzenie przelewu. I możemy odpowiadać. Ja później do, dla Was wysyłam link. E, dlatego najlepiej jak piszecie na maila, żadne es em esy, bo niektórzy tam coś es em esują i tak dalej. Nie, nie, nie. E, ja sobie później kopiuję i drukuję i sobie po prostu robię dla Was filmik, jak mi się nazbiera oczywiście tych pytań. No i co poza tym? Poza tym pamiętajcie, że robię rytuały. Rytuały będą w październiku aż trzy razy. Pierwszego, szesnastego i trzydziestego pierwszego. No, dwa, dwie pełnie i jeden nów. Możecie sobie zamawiać rytuały na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy klientów, zdrowia, odcięcia się od złych ludzi, sytuacji, uzależnień, co tam chcecie, ale korzystnego dla siebie, tak? Poza tym, co jeszcze? Intencje możecie sobie sami tworzyć, jakie chcecie, ale muszą być bez szkody dla nikogo. Poza tym robię oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne, także e, sprawdzam tam czakry, aurę, co przyszło od strony matki, rodziny, ojca rodziny, wasze wcielenie, numerologicznie Was sprawdzam, jakie macie duchy opiekuńcze, robię Wam amulet z run, no tam jest wiele rzeczy ciekawych, także dowiecie się wiele rzeczy o sobie i będziecie mieli oczyszczoną aurę, czakry i będziecie po prostu oczyszczeni psychicznie, fizycznie i duchowo. E, co, co jeszcze? No pamiętajcie, że wróżę przez telefon, przez Skype'a, przez różne aplikacje, które macie w telefonach. Mogę Wam też nagrać prywatny filmik z odpowiedziami na pytania Wasze prywatne, tylko musi być najmniej pięć pytań. Poza tym, co jeszcze?
Co jeszcze, kochani? E, widzicie, już, już czuję pomału takie zmęczenie. <laughs> E, pomału, a jeszcze zostały mi dwa znaki do nagrania. Mm, co jeszcze? Robię horoskopy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. E, też bardzo e, fajna sprawa. Jest to w prywatnym filmiku. No dobrze, zaczynam. Nie reklamuję się już, bo znowu ktoś napisze, że wróżka Astylla się za dużo reklamuje, ale ja lubię się reklamować. <laughs> Główne przesłanie dla koziorożców. No też będziecie wychodzić z tej trójki mieczy, z jakichś problemów, smutków. Myślę, że ten październik będzie dla Was lepszy. Są nowe perspektywy, nawet na zarabianie pieniędzy. Będziecie silniejsze, będziecie tutaj też bardziej kreatywne. Też możecie tutaj znaleźć sobie nową pracę, nowego partnera. No dużo takich nowości Was może czekać, to jest dobra energia. Także główne przesłanie, koziorożce będą silne na pewno. Co się uda, a co nie wyjdzie. Co się uda w październiku dla koziorożców, a co się nie uda. Co się uda? Może się udać jakiś wyjazd, może nie będzie to długi wyjazd, ale, ale udany. Wyjście z takich właśnie swoich smutków. Docenicie też to, co posiadacie, co macie, kto jest przy Was. Też właśnie mężczyzna jakiś taki mocny, silny przy Was. Ktoś, kto Was wspiera, kto, kto naprawdę jest dla Was przyjacielem. Co się nie uda? No cóż, nie dojdziecie do ładu z kimś, z kim po prostu macie konflikt. No jest coś takiego, że Wy będziecie chcieli się nawet pogodzić i dogadać w tym październiku, ale nie uda się, nie uda się po prostu gdzieś tam komuś czegoś przegadać. No i nie uda się jakoś tak odpocząć, tak? Odpocząć od właśnie jakichś dziwnych relacji. Wiecznie coś, wiecznie ktoś do Was ma pretensje i nie uda się uniknąć tego też w październiku. Praca i finanse. Praca i finanse.
Bardzo dobrze dla tych koziorożców, które oczywiście pracują, bardzo, bardzo pozytywnie może być awans, może być podwyżka, jest coś w tym takiego, że będziecie chwalone za swoją pracowitość, zaangażowanie, nowe pomysły też, właśnie jeśli ktoś szuka pracy, może znaleźć tą pracę. Naprawdę dobre umowy Was też czekają. Jak macie swoje firmy, no może jakiś nowy, fajny klient, który da Wam zarobić. Poza tym, cóż, finansowo bardzo dobrze. Finansowo myślę, że odcinacie się już od jakichś problemów finansowych, wychodzicie na prostą, jest karta słońca, jest skutek, jest przyczyna, po prostu poprzez swoją energię, swoją pracowitość, naprawdę można powiedzieć, że nie jest źle u koziorożców. Także no, październik dosyć spokojny finansowo i zawodowo oczywiście. Sprawy urzędowe, nauka, sprawdźmy co tutaj. Mm. Ech, urzędowe sprawy, no niestety niezbyt dobrze. To, to jakoś jest tak, że cały czas coś jest nie, nie do, nie do załatwienia, tak? I tutaj też z nauką, no nie będzie się koziorożcom chciało uczyć. Jest coś takiego, że mm, będziecie odsuwać od siebie taką myśl jak nauka. Jednak byście woleli pracować czy robić coś niż czytać książki i uczyć się. Właśnie w tym październiku, ja nie mówię, że cały czas, tak? <laughs> W każdym bądź razie macie inteligencję wrodzoną, to cóż, książki w kąt możecie rzucić. <laughs> Co jeszcze? No tutaj najgorzej z tymi sprawami urzędowymi. Też jakby egzaminy jakieś na prawo jazdy czy na cokolwiek też może to się nie udać jeszcze w tym miesiącu. Będziecie uciekać w ogóle od problemów jakichś urzędowych. Może dostaniecie jakieś wezwanie albo coś w tym stylu. No nie będziecie po prostu, będziecie udawać, że to do Was nie doszło, nie przyszło. Także tak to jest z tymi sprawami urzędowymi. No nie jest to dobry miesiąc dla koziorożca urzędowy w ogóle, w ogóle. Także jak macie firmy, też tam uważajcie, żeby jakiegoś, e, jakiejś kontroli nie było albo czegoś takiego. Miłość i emocje. Miłość i emocje. Koziorożec.
Miłość i emocje, no powiem tak, jest bardzo dobrze. Ym, bardzo dobrze, bo jesteście konkretne, zdecydowane, ym, nie rzucacie się na nikogo. Yy, po prostu, yy, co tam do Was przyjdzie, to ok. Uważajcie na jakiegoś oszusta, oszustkę, ktoś tam będzie yy, chciał Was wykorzystać, ale tak jak mówię, to, że wychodzicie w Królowej Monet, to znaczy, że jesteście tutaj za bardzo konkretne, żeby dać się naciągnąć jakiemuś oszustowi z internetu na przykład, co, nie wiem, pisze, że jest jakimś żołnierzem i jest w Afganistanie i jest w niewoli i trzeba mu wysłać tysiąc dolarów. <laughs> W każdym bądź razie tak nieraz bywa, no tu koziorożec nie da się naciągnąć. No cóż, dobre emocje, emocje naprawdę dobre, konkretne, nie ma jakichś mm, zakochiwania się jakiegoś właśnie mocnego, ale jakoś sobie dacie emocjonalnie mimo wszystko radę. Zdrowie i energetyka. Sprawdźmy. Zdrowie i energetyka u koziorożca. Czy będą tu jakieś choroby, czy raczej nie? Czakra serca jest mocniej za, zablokowana i czakra sakralna, ale powiem, że będzie poprawa waszego samopoczucia e, i, i, i widać, że po prostu będziecie wychodzić też z pewnych chorób, zupełnie niespodziewanie Wam się może polepszyć. E, tutaj uwaga tylko na serce, na oddychanie, bo rzeczywiście dwójka mieczy, no to mogą być jakieś lekkie problemy z oddychaniem, powiedzmy. No i ten brzuch tutaj, no troszeczkę ja bym powiedziała, coś się będzie działo właśnie z jelitami bardziej. No i ten układ pokarmowy w ogóle jest taki troszkę zagrożony, ale nie tak bardzo, nie tak bardzo, także no jest coraz lepiej, ja bym powiedziała. Energia jest tutaj dobra w, w, w waszym ciele, można powiedzieć. Ostrzeżenia, dodatkowe ostrzeżenia. Czy są dodatkowe ostrzeżenia dla koziorożca? No powiem tak, no mm, nie dajcie się wplątać w coś, tak? Bo widać, że no, ktoś będzie chciał was wplątać. E, może na, może właśnie na jakiejś imprezie, może będą chcieli wam podsuwać jakiegoś faceta, żebyście poznali, albo jakąś kobietę. To się nazywa swatanie, tak? No to uważajcie, bo jakieś tutaj wasze koleżaneczki może was będą chciały swatać, no. Ogólnie, cóż, nie ma jakichś takich strasznych rzeczy, żeby się obawiać. Jest ok.
A zobaczmy kartę wizji właśnie dla koziorożca na październik. O, moja ulubiona karta. <laughs> No tutaj widać już, tak? dwadzieścia jeden to jest oczko, tak? E, wiadomo, to już od razu widać, że kobieta lubi grać i hazardować się. <laughs> Dlaczego moja ulubiona? Bo ja właśnie nie gram, ale bardzo mi się podoba mm, na przykład taka gra. E, albo to się jakoś nazywa, nie? Bandyta jednoręki. <laughs> Okej. Jest to dama szczęścia, los, podejmowanie ryzyka. Będziesz miał teraz szczęście, podejmuj ryzyko, los i dama szczęścia ci pomogą. Przemyśl wszystko yy, i wszystkie wady i zalety i graj w życie. Czyli ryzykuj, tak? Czyli graj, ryzykuj. Może po prostu grajcie rzeczywiście w coś, może uda się wygrać jakiś los, lepszy los na przykład. Okej. <laughs> Okay. Zobaczymy teraz, jaki znak będzie najbardziej korzystny dla koziorożca. No, koziorożec. Dla koziorożca to najlepszy to będzie w ogóle koziorożec drugi, a dla niekorzystny, no byk. No byk i koziorożec będą się teraz cały czas, no tutaj ten ma rogi, ten ma rogi, no i co tutaj będzie? No właśnie, no właśnie, nie daj Boże w jednym domu koziorożca z bykiem spotkać, to będą kłótnie. No właśnie, no dobra, no trzeba siebie unikać po prostu nawzajem, jak to się mówi. I co, kochani, ja Wam życzę wszystkiego na pewno najlepszego, dużo zdrowia, żeby te zdrowie Was nie opuszczało. Rzeczywiście, może spróbujcie, zagrajcie w coś, może ten los właśnie da Wam jakąś namiastkę szczęścia, no bo wiadomo, pieniądze szczęścia nie dają, ale zawsze to coś, jak nic się nie dzieje, to jest wtedy super. No dobra, słuchajcie, ja Wam życzę wszystkiego dobrego, niech magia będzie z Wami i do następnego razu. Pa, pa!